Odczyt kart na tydzień. Zbliża się okres świąteczny i karty pokazują, że będziesz potrzebowała podjąć decyzje dotyczące Twojej rodziny i gdzie spędzisz te święta. W centrum układu znajduje się karta jasnowidz, która ewidentnie mówi o czymś ważnym, co się pojawi w Twoim życiu, żebyś zaufała swojej intuicji. Pojawi się jakaś forma objawienia, która do Ciebie przyjdzie bardzo wyraźnie w tym temacie. Karta Wyrocznia mówi o tym, że będziesz potrzebowała zadecydować o swoim losie, co będziesz chciała zrobić w tym czasie, który nadchodzi. Pojawi się dom wartości, czyli czy wybierzesz prawdziwe wartości, które są dla ciebie istotne, czyli to, co czujesz, że twoja dusza potrzebuje i to, co jest zgodne z twoim sumieniem i z twoją wolą. Czy wybierzesz swoją rodzinę, tą rodzinę, którą wybrałaś. W tym wszystkim karta matka mówi o tym, że twoja własna osobista mama będzie chciała się zaangażować w ten proces decyzyjny i poniekąd wpłynąć na ciebie, żebyś zauważyła ją i wzięła ją w swoich planach pod uwagę. Natomiast jest to ostrzeżenie, żeby twoja mama nie wpływała na twoje decyzje, a ty, żebyś zachowała umiar i w tym wszystkim została niezależna, czyli pozostała takim jasnowidzem, który kieruje się swoją intuicją i pozostała niezależna jak wyrocznia, która wie doskonale, czego potrzebuje, jakie ma wartości i co jest jej prawdziwą rodziną. Pamiętaj, czas świąt to jest przede wszystkim twój czas. To ty decydujesz, z kim się spotykasz i komu ofiarowujesz swój czas. I pamiętaj, jeżeli masz jakiekolwiek wątpliwości, skieruj się do swojej duszy. Poczuj, co jest dla ciebie ważne, co jest dla ciebie istotne i zdecyduj. Dziękuję za dzisiaj i wszystkiego dobrego w nadchodzącym tygodniu.